Witam Państwa po przerwie świątecznej. Z tej strony Łukasz Stefanik. Dziś mamy dwudziesty siódmy dzień grudnia, godzina dziewiąta czterdzieści. W tym okresie międzyświątecznej ra-, raczej nie spodziewam się większej zmienności, natomiast warto przeanalizować tutaj instrumenty na interwale H cztery, żeby zobaczyć, gdzie ewentualnie, w którą stronę te ruchy mogą się pojawić, bądź gdzie są ważne wsparcia, wsparcia i opory. A pierwszy wykres to jest wykres euro-dolara. Tutaj wejdę na interwał H jeden. Cały czas oporem pozostaje strefa przy jeden zero pięć, może lepiej jednak będzie to widoczne na interwale H cztery, czyli strefa przy jeden zero pięć zero zero cały czas pozostaje oporem. Tutaj mamy górne ograniczenie układu jeden do jeden, to są te niebieskie prostokąty. Rynek reagował na punkt D potencjalnej korekty pędzącej już w ubiegłym tygodniu, także cały czas tutaj ta tendencja spadkowa jest dominująca i oprócz tego górnego ograniczenia oczywiście strefa wcześniejszej reakcji ceny zaznaczona tymi czerwonymi strzałkami, czyli dopóki jesteśmy poniżej jeden zero pięć dziesięć obowiązuje tendencja spadkowa. Wybicie tego poziomu mogłoby nam doprowadzić do jakiejś większej, dynamiczniejszej korekty wzrostowej, natomiast cały czas jesteśmy na tę chwilę poniżej, czyli trzeba obserwować zachowanie ceny w momencie podejścia do tej strefy oporu. Natomiast celem dla sprzedających powinno być wybicie nowych dołków, a ostatnie dołki mamy w rejonach jeden zero trzy pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, no niestety rynek tutaj nie zachwyca zmiennością. Mamy lokalną konsolidację, interwał M trzydzieści, ruch boczny na około trzydzieści pięć czterdzieści pipsów. Można poczekać na wybicie z tej konsolidacji i próbować dołączyć się do ruchu zgodnie z wybiciem. Natomiast nic na razie nie zapowiada, żeby ta zmienność do końca roku miała się zwiększyć. Ok, zobaczmy kolejny instrument, U S D C H F, interwał H cztery. Tutaj wsparcie wypada przy okrągłym poziomie jeden zero dwa zero zero, jeden zero dwa dwadzieścia. Dopóki jesteśmy powyżej, powinna obowiązywać tendencja wzrostowa, tym bardziej, że rynek wybił tutaj linię poprowadzoną, bądź też próbuje właśnie wybić linię poprowadzoną po ostatnich szczytach, czyli jeżeli takie wybicie będzie skuteczne, można oczekiwać tutaj kontynuacji, kontynuacji wzrostów, a spadki dopiero gdyby doszło do wybicia jeden zero dwa. Jak na razie ten scenariusz wzrostowy jest scenariuszem bazowym. Na niższym interwale tutaj wygląda to jeszcze gorzej niż na eurodolarze. Widać, że brak na rynku jest płynności i ta zmienność jest naprawdę bardzo, bardzo mała. Ok, zobaczmy jeszcze jeden instrument.
<clears throat> To jest złoto, złoto na interwale H cztery. Tutaj jakaś większa świeca, ostatnia H cztery nam się, H cztery nam się rysuje, więc możliwe, że rynek będzie próbował, bądź też już wybija nam układ overbalance, który przez dłuższy czas tutaj, tutaj utrzymywał, ponieważ cały czas mieliśmy te korekty, korekty na około dwadzieścia dolarów. No widzimy, że rynek w tej chwili znajduje się dokładnie przy górnym ograniczeniu, także będzie, ważne będzie to, jak ta świeca się zamknie. Tutaj wielokrotnie wcześniej rynek naruszał cieniami układ, natomiast szybko wracał, także ważne będzie to, jak nam ta świeczka się skończy. Jeżeli ona zakończy się powyżej układu overbalance, możemy wtedy myśleć tutaj o większej korekcie na złocie, natomiast zamknięcie się z górnym cieniem to, to jest znowu kontynuacja ruchu spadkowego. Także jesteśmy w istotnym miejscu na złocie i warto poziom tysiąc sto czterdzieści cztery obserwować, ponieważ jeżeli on zostanie wybity, można oczekiwać tutaj większej korekty wzrostowej. Natomiast jeżeli świeca tak zostanie, bądź też ten cień będzie jeszcze większy, to z powrotem można oczekiwać testu nowych, nowych dołków, czyli poziomów tysiąc sto dwadzieścia dwa. Ok, z mojej strony to będzie wszystko dla osób, które jeszcze w tym okresie poświątecznym, a przedsylwestrowym handlują. Życzę powodzenia na rynku, chociaż rynek może być ciężki w tych najbliższych dniach. Natomiast dla osób, które nie handlują, no życzę spokoju i cierpliwości. Czekamy na nowy rok i na zwiększoną zmienność. Także z mojej strony to wszystko. Ja dziękuję za, za uwagę i do usłyszenia.